O.
Uuu, ładnie, ładnie.
Karol, zostałeś sam w przeklętym zamku. Została ci ostatnia szansa.
A kiedy smok wyruszył na polowanie, nie było już nikogo, kto mógłby się przed nim obronić. Legenda głosi, że kto przegra, a tym samym zbezcześci jego dobre imię, zostanie zgładzony. Ser Karol miał ostatnią szansę na udowodnienie swojej wierności. Jeżeli suma trzech kości będzie mniejsza niż dwanaście, spotka go zasłużona kara. Karol.
Jesteśmy.
Aj, aj.
To niemożliwe, miałem najlepsze karty.
Po prostu nie umiesz przegrywać.
Ale to tylko gra.
Niestety, Karol.
Jak Walery z nami był, to zawsze wygrywałem.
Ale już go nie ma, rozmawialiśmy o tym.
Tęsknię za nim.
Wszyscy tęsknimy.
Co się stało?
Czy może ktoś zapalić światło?
Ja pójdę.
Jezu, chcesz, żebym dostała zawału?
Dobra, dobra, spokojnie. Idziemy po drugą talię?
Głupek!
Karol, idziesz?
Idźcie sami, zaraz do was dojdę.
Że trzy to jest liczba określona przez norweskich mitologów o to, że ona wywołała największy kataklizm i zatonięcie Atlantyku.
W następnej rundzie dam mu pierwszemu wybrać postać.
Wow! Twoja hojność nie zna granic.
Jest wprost legendarna.
Ej, chyba coś jest nie tak.
Karol! Karol! Otwórz! Karol! Karol! Otwórz!
Co to było?
Karol! Gdzie jesteś?
Uspokój się, zostawił otwarte okno. Bardzo zabawne, Karol! Mógłbyś już wrócić?
No, skoro on zostawił otwarte okno, to kto otworzył nam drzwi?
Ten domek ma ponad sto lat. Pewnie same się zatrzasnęły.
Ej, spójrzcie.
Co to jest?
To chyba jakiś napis z łaciny?
Habes noctem unan.
Chyba otworzyliśmy puszkę Pandory.
Macie jedną noc. Artur, jesteś pewien, że to poprawne znaczenie?
Tak, jestem pewien.
Super. Najpierw zginął Walery, teraz zginął Karol, a za chwilę zginiemy my wszyscy.
Diana, nie panikuj. Na pewno musi być jakieś logiczne wytłumaczenie.
Ale jakie logiczne wytłumaczenie? Widziałeś, co się stało ze światłem i z drzwiami. To, to nie jest normalne.
Może zadzwońmy po policję.
I co powiesz policji? Że jakiś coś, jakaś siła napisała na naszym stole, że nie wiem, mamy jedną noc na uratowanie przyjaciela?
No, nie brzmi to zbyt logicznie.
Może uda nam się go znaleźć.
Ale jak?
Ja już chyba wiem, skąd są te ślady. Zapraszam was do swojej pieczary.
Skąd ty tyle tego masz?
Większość informacji wyszukałem w internecie, a resztę znalazłem w innych miejscach. Zresztą nie będę wam nawet opowiadał o swoich źródłach, więc mnie nie pytajcie.
Nie zamierzaliśmy.
Badałem już sprawę Yeti, Frankensteina, Wielkiej Stopy i potwora z Loch Ness. Szkoda, że mnie jeszcze nie było w Neapolu, gdzie Wiktor Frankenstein próbował ożywić zwłoki. A już tym bardziej w odległych Himalajach, gdzie mieszka Yeti. Przeprowadzałem nawet badania na ten temat nad Morskim Okiem i myślałem, że już zobaczyłem tego stwora, ale okazało się, że to jest zwykły misiek.
Ty jesteś bardziej odklejony niż mi się wydawało. O czym ty w ogóle mówisz?
Artur, do sedna!
Chodzi mi o to, że wokół tych miejsc krąży masa mitów, legend. Zebrałem masę informacji na temat tych stworów, ale nigdy nie miałem dowodów na ich istnienie.
Czego?
I? I tym razem może być inaczej. Bo mówimy o stworzeniu, które żyło w naszym mieście. Albo które nadal żyje. Tylko się ukrywa.
Okej, a możemy już stąd wyjść?
To od, oddawaj, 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 oddaj mi to, ale już!
Artur, Artur! Artur!
Dawaj, dawaj!
Artur! Tajemnicze zniknięcia w Krakowie. W miejscach zaginięć odnajdywano znak przypominający ślady pazurów.
A tu? Właściciel antykwariatu zwariował. Twierdzi, że smok wawelski porwał jego córkę. Szewczykowi zaproponowano pomoc psychologiczną.
Szewczyk wypowiada się. Kiedy zobaczyłem ślady, wiedziałem, że smok powrócił. Klątwa smoka trwa.
Codziennie wieczorem można go spotkać pod smokiem wawelskim.
On jest niesamowity. On wie wszystko na temat smoka.
Kraków wygląda dzisiaj bardziej przerażająco niż zwykle.
Jana, nie nakręcaj się. Jest jak zwykle o tej godzinie.
A ty możesz przestać jeść? Nie mogę się skupić.
A złotóweczkę. A dałby pan złotóweczkę. No, no.
Smok Wawelski istnieje! To nie jest legenda! To jest prawda! Nie wierzcie gazetom! Wierzcie świadkom! Widziałem na własne oczy! Smok porwał moją córkę! Prasa nie chce pomóc! Media nie chcą pomóc, ale wy możecie pomóc! Rozgłaszajcie! Szukajcie! Mówcie! Kraków nie jest już bezpieczny! Ty możesz być następny!
Przepraszam, możemy zadać panu kilka pytań?
Nie udzielam wywiadów, a zwłaszcza dzieciakom.
Ale to ważne, nasz przyjaciel zaginął.
To idźcie z tym na policję.
Zobaczyliśmy te ślady pazurów na pana plakacie.
Skąd wy to macie?
Wydaje nam się, że to, co spotkało pana córkę, przydarzyło się też naszemu przyjacielowi.
Graliśmy w smoki i...
Smoki to nie jest dobre miejsce. Chodźcie w jakieś inne ustronne miejsce.
Czy wie pan coś więcej o zniknięciach?
Pół roku temu smok porwał moją córkę. Od tego czasu próbowałem wszystkiego. Przeszukałem okolice, czy- czytałem ogłoszenia, zgłaszałem sprawę na policję. Skontaktowałem się nawet z grupami słowiańskimi. Wreszcie wymyśliłem sobie to przemówienie. Oddając tutaj mój manifest, dotrę do większej ilości osób. Może znajdzie się wreszcie ktoś odważny, kto zajmie się tą sprawą.
Przepraszam, a czy pan na pewno dobrze się czuje?
A jak można się czuć po stracie córki, jeśli mi nie wierzysz? Droga wolna! Jesteście jak te media.
Nie, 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 nie. Przepraszamy za kolegę. Ogarnij się.
Nasz przyjaciel też zniknął. Został sam w pokoju i nagle zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Światło zaczęło migać, drzwi nie chciały się otworzyć.
Może wie pan coś, co mogłoby nam pomóc?
Ciężko powiedzieć, ale udało mi się dotrzeć do rodzin osób zaginionych i odkryłem, że wszystkie ofiary łączy gra w smoki. Każdy, kto przegra w tę grę o północy, zostaje uprowadzony.
Przez kogo?
Przez smoka oczywiście.
Ale jak to jest możliwe?
A ja wiem, sam chciałbym się tego dowiedzieć.
Mówiłem wam, mówiłem, żeby zostawić tę grę w piwnicy.
Lepiej odnieście ją w to miejsce, skąd ją wzięliście. Jest przeklęta. Jeśli chcecie odzyskać waszego kolegę, musicie się spieszyć. Musicie to zrobić tej nocy, kiedy graliście w tą grę. Inaczej po wschodzie słońca nigdy go nie odzyskacie. I pamiętajcie, że wy też staliście się elementem tej przeklętej gry.
Dzień dobry.
No chyba już dobry wieczór. Co wy tu robicie?
Potrzebujemy pani pomocy. Musimy wejść do pani do piwnicy.
Słucham?
Bardzo panią przepraszamy, ale zostawiłem u Walerego grę, która jest w tym momencie nam bardzo potrzebna. Czy moglibyśmy szybko po nią pójść?
Ach, Henry, macie pomysły o tej godzinie. Zaprowadź kolegów, a ja wam zaparzę herbatkę. Jaką lubicie? Mam malinową, cytrynową, jaśminową.
Widzicie coś podejrzanego?
Gdybym był czymś podejrzanym, to gdzie bym się ukrywał?
Walery z reguły ważne rzeczy trzymał w komodzie.
A ty skąd wiesz?
Przychodziliśmy tu czasem obgadywać jakieś strategie do gier.
Od kiedy to się tak trzymałeś z Walerym?
A co?
A to, że znaleźli jego ciało po tym, jak pokłóciliście się o to, kto będzie zarządzał klubem.
Oskarżasz mnie o coś?
Po prostu nigdy nie mówiłeś o waszej relacji.
Bo nie było żadnej relacji.
To dlaczego chciałeś przejąć klub?
Bo nie prowadził go tak, jak powinien. Traktował nas, jakbyśmy byli pionkami w grze. A bez nas klub by nie istniał!
Chłopaki! Chodźcie tutaj!
Co to jest?
To wygląda jak skrypt do naszej gry.
Raczej jak jego druga część.
Formuła wskrzeszenia smoka wawelskiego.
A, aby wskrzesić smoka wawelskiego, należy złożyć dwanaście ofiar. Ofiarami muszą być osoby, które chociaż raz zagrały w grę w smoki i które przegrały w nią podczas pełni księżyca. Cząstka smoka odradza się w ciele składającego ofiary, tak zwanego naznaczonego, wraz z każdą złożoną ofiarą. Po pierwszej złożonej ofierze naznaczony nie będzie mógł się wycofać. Nie zazna spokoju, dopóki nie wypełni woli smoka, na którą sam się powołał.
Walerego zabił smok?
Nie wiem. To jest jakieś powalone.
Ale to jest tylko książka, no nie? Na pewno się to da jakoś logicznie wytłumaczyć.
No, co jest dalej?
Mm. Alfabet.
To chyba trzeba tu postawić.
Zapamiętujcie te litery.
H,
E
E, I.
I Hej.
Hej. Okej, dobra, to czy wiesz może, gdzie jest teraz Karol?
A,
A, Z,
Z, Y,
Y, L?
L.
Azyl?
Azyl?
Jaki azyl?
Walery nazywał tak miejsce, które mnie zabierał. Azyl.
Dobra, no to w takim razie może wiesz, jak zginął Walery? Ej, co się dzieje? Dobra, uciekajmy stąd!
Jaśminową, zieloną, porzeczkową, czarną.
Dziękuję pani bardzo.
To już? Do widzenia.
To na pewno tutaj?
Chyba wiem, gdzie zabierał mnie mój przyjaciel.
Ale dlaczego azyl?
Walery zawsze tutaj przychodził, gdy chciał zostać sam. Przychodziliśmy tu, zanim... Lepiej już chodźmy.
Diana!
Nie!
Diana!
Nie!
Diana!
Diana, uspokój się!
Odsuńcie się! Umiem otworzyć każdy zamek.
Każdy zamek.
No, kiedyś działało.
Nie ma Karola, nie ma Walerego i zaraz nie będzie też nas.
Diana, znajdziemy go.
Nie znajdziemy go. To nie ma sensu.
Mam genialny plan. Henry, staniesz na środku i będziesz wydawać dźwięki owcy.
Artur!
Poczekaj, daj mi dokończyć. Ja i Diana napchamy ci siarki do koszulki, a potem zaczniemy odprawiać taniec godowy smoka, który go na pewno zwabi. I potem...
Ale Artur!
Co?
Możemy też pójść za nimi.
Chodźmy.
Chodźmy, chodźmy. Widzicie coś?
Nie widzę, bo wsadziłeś swój łokieć przed moją twarz.
Cicho! Chyba się zaczyna.
Bracia, siostry, zebraliśmy się tutaj, żeby dokonać woli smoka wawelskiego. Jeszcze raz dziękuję wam za kolejny dowód waszej lojalności. Naszą ostatnią, dwunastą ofiarą będzie mój stary, serdeczny przyjaciel Karol.
Jest jak w tej legendzie o smoku wawelskim. Smok zażądał, żeby raz w tygodniu składać mu ofiarę w postaci krowy. Jeśli jednak tego nie czyniono, zaczynał porywać ludzi.
Oni naprawdę chcą wskrzesić smoka wawelskiego.
Dzisiaj dopełni się ostateczna wola smoka. Nadszedł moment, na który czekaliśmy od dawna. Niech rozpocznie się celebracja. Proszę, zdejmijcie maski.
Walery?
To nie jest możliwe.
Cholera. Chyba nas widzą.
Nie róbmy tego.
Co? Ty tego nie widzisz? Możemy zrobić coś, czego nikt jeszcze nigdy nie dokonał, Karol!
Naprawdę? Chcesz zabijać ludzi? Nawet nie wiesz, czy to zadziała.
Jesteś ze mną? Czy nie?
Ja się z tego wypisuję. I tobie też radzę.
Naprawdę chcesz mnie teraz tu zostawić? Karol! Obiecuję ci, że dokończymy to razem. Witam naszych honorowych gości. Tęskniliście? Wiedziałem, że Karol was do nas przyprowadzi. Niech wola smoka wypełni się!